Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji. Zwariowany tydzień, bo wszystko szykujemy Wam na Noc Muzeów, czyli na sobotę, żeby w Otrębusach móc Was przyjąć na żywo, ale móc również zrobić z tego transmisję w internecie. Więc dziś zobaczycie taki miks tego, taki, taki małą zapowiedź tego, co będzie. Chłopakom jakiś czas temu postawiłem termin, właściwie to tydzień temu powiedziałem, ej, a na Nocy Muzeum zdążycie z trzysta sześćdziesiątką, więc wszystkie ręce na pokład i trzysta sześćdziesiąt idzie jak zła, zobaczycie zresztą. Będzie również Przemek z Nowego Dworu Gdańskiego, który przygotowuje Vipera. To też dzisiaj zobaczycie w tym materiale, więc nie przedłużajmy, bo ja też jestem cały czas w pełnym biegu, żeby przygotować zarówno miejsce, a wydaje mi się, opowiem wam tak, jest środa, a my imprezę mamy w sobotę. Będzie parę naprawdę mega świetnych samochodów. Dostałem właśnie potwierdzenie, że uda się przywieźć pierwszy polski samochód, który z polską flagą, z polskim zawodnikiem pojechał najbardziej legendarny wyścig samochodowy na świecie. Auto, które bez wątpienia jest legendą. Po raz pierwszy polska flaga pojawiła się na Le Mans dwadzieścia cztery na polskim samochodzie z polskim zawodnikiem i ten samochód będzie u nas i również najprawdopodobniej będzie jeden z tych zawodników i szefów zespołu i pokażemy Wam przepiękną historię, bo historia to nie jest tylko to, co się wydarzyło trzydzieści pięćdziesiąt lat temu, ale historia jest teraz też jest pisana zupełnie na nowo za każdym razem, każdym razem, kiedy mamy kolejne osiągnięcia. Więc e, część już z Was wie, że najprawdopodobniej uda nam się ściągnąć między innymi jeden z bolidów e, Le Mans dwadzieścia cztery Inter Europolu z Kubą Śmiechowskim e, i z Alkiem, który odpowiada za cały zespół. Nie sam, chcia, bardzo chciałem, aż jak ja to mówię, to cały czas mam ciarki, bo strasznie chciałem Wam opowiedzieć tą historię i pokazać, bo to jest zupełnie niesamowita i niezwykła historia, z której powinniśmy być dumni. Jest gotowa na scenariusz, e, na świetny, świetny nowy film. Zresztą poznacie ją już w sobotę. Jeden z tych bolidów będzie również w e, Otrębusach. Nie przedłużając, mm, pamiętajcie o linku, który znajduje się pod spodem, czyli linku do Mubi, czyli porównywarki ubezpieczeń. Pamiętajcie o tym, żeby ubezpieczać przede wszystkim z głową, żeby się dobrze opłacało, a pamiętajcie, że będzie stówka zwrotu i stówka za każdą polecajkę, jeśli skorzystacie z którejś oferty, bo to jest tak, że niekoniecznie musicie skorzystać, ale musicie sprawdzić i zobaczyć, czy nie jest to przypadkiem w Mubi lepsza oferta niż ta, którą płacicie do tej pory.
I przechodzimy do tego, co się dzieje w J C D. Chodź, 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 chodź.
A gdzie się mam przytulać? Gdzie się mam przytulać?
Nigdzie, nigdzie się nie masz przytulać, zobacz, tu jest kot na tym, na, na tym, więc wszystko słychać.
A, no dobra, no.
E, o której wymyśl, marzysz o tym, bo jesteśmy na etapie tworzenia e, timeline'u naszego,
Mhm.
naszej transmisji live.
Jest.
I również tej transmisji tego, kiedy nasi goście są na Nocy Muzeów. Czy wolisz bliżej dziewiątej, czy bliżej dwudziestej czwartej? Czyli dwudziestej pierwszej czy dwudziestej czwartej bliżej? Być gwiazdą, żeby opowiedzieć o tym, co się tutaj dzieje.
Tu się w ogóle nic nie dzieje, bo to jest w ogóle nuda, <laughs> jak w polskim, jak w polskim filmie.
Nie, dobra, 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 dobra. O której? Bliżej dziewiątej czy bliżej dwudziestej czwartej?
Yy, no to pewnie bliżej dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Tak mi się wydaje.
To bliżej dwudziestej drugiej zrobimy. Co ty na to?
No i super.
Świetnie. No widzicie, bliżej dwudziestej drugiej w sobotę w transmisji live albo na żywo na Nocy Muzeów będzie Marcin z J C D z Mariuszem.
Yy, z, z, raczej tak.
No i bardzo dobrze. E, a może turbiną byście przyjechali, to bym zrobił miejsce.
Yy, no byliśmy w tamtym roku.
Turbiną byliście w tamtym roku?
Tak. Tak, zrobiła e, szał przed wejściem.
Dobra. No to, no to coś zaraz wymyślimy.
E,
O, ewolucjone teraz.
no, powiem ci, że e, można by było chyba podejść do tematu.
Słuchajcie, spróbujemy namówić Mariusza. Ja muszę, znaczy zadzwonię do niego, bo jeszcze oczywiście nie, nic nie uprzedzaliśmy. Może właśnie pojechać Fiatem w cenie Ferrari, czyli Lancia Delta Evoluzione w drugiej generacji. To jest chyba Final Edition, prawda? Z tego co pamiętam. E, samochód, który kosztuje tyle, co naprawdę świetne Ferrari, a jest w rzeczywistością generacją miksu Fiata, niedoszłego Poloneza, bo tak mógł wyglądać Polonez.
No tak, ja bardziej, bym, bardziej Poloneza bym powiedział, bo ja to...
Wiesz, ale no bo Polonez też był projektem Delty Integrale, który nie został przyjęty przez Włochów, a my go wzięliśmy jako Poloneza.
No ale jest super. No właśnie.
Znaczy Delty, nie Integrale, bo Integrale to potem było jako rajdowe od osiemdziesiątego siódmego coś, coś, coś.
Nie no, jest piękna.
Jest zjawisko, jest w ogóle zjawiskowym autem. No to napiszcie, co, czy, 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 e...
I może by było fajnie faktycznie nią pojechać.
no.
No, no.
Tym bardziej, że wiesz, że mało kto jeździ Evoluzione e, dwójką po ulicach.
No mało, bo to jest, wiesz co, to jest taki samochód, którego tak naprawdę już, no co, no praktycznie nie ma. Najfajniejszy wypust Lancia, jaki w ogóle był.
I one są tak cholernie drogie, że wszyscy trzymają te samochody w ogóle, wiesz, i trzymają przykryte kocykiem i nie wyjeżdżają tymi autami.
Eee, no strasznie. No tak, no przecież my mamy takie dwie, możemy się pochwalić.
No.
Eee, I trzymamy je pod kocykiem. No ta akurat stoi na dworzu, bo byliśmy ją, czyściliśmy i robiliśmy jej przegląd. Ale mamy dwie i no możemy się tym poszczycić, że mamy.
No to dobra. To to jest dobry pomysł.
No cześć, i co, grzejesz kabelki?
Cześć, grzeje.
<laughs> Cześć, hej, jak tam?
No tak jak widać, no, coś się dzieje.
No dobra, i co wyrobisz się z nią, do, żeby, e, żeby była na nocy?
No wiesz, zostało dużo i niedużo.
Co to znaczy dużo i niedużo?
No już tu chłodnice wszystko umontowane są. No, tu środek został. Jeszcze jakieś instalacje pocięte, porwane, tam trzeba coś, wiesz, po, podorabiać.
Wiecie co jest naj... Wiecie, co jest najgorsze? Tak naprawdę możemy wam się przyznać bez bicia, że w sytuacji takiej, którą zaczęliśmy to robić i składać i pojawił się termin, to pojawiło się jeszcze mnóstwo rzeczy, o których Marcin do mnie dzwoni od rana. Ty, a gdzie jest to? O fuck, zapomnieliśmy o tym. Ej, a gdzie jest to? O kurde, zapomnieliśmy.
Ale nie wiem, zobacz, sygnał yy, był w dwóch częściach, znalazłem drugą część, złożyłem do kupy, działa.
I działa. I nie trzeba, i nie trzeba go.
Więc, więc będzie ok, sygnału nie trzeba już, tak?
I jest oryginalnym, ferrarowskim sygnałem, takim jaki...
Jest oryginalny, tak, tak, bo on by, wiesz, rozpadł się, tak? Mówię, kurde, nie będzie działał.
Tak.
Podłączyliśmy go na krótko, działa. Włożyłem, kurna, tą całą tubkę, jest ok, więc wszystko jest na ten.
No bo, wie, bo wiecie, jakby to jest, Marcin mówi, ty no nie mamy sygnału, no potem my co, będziemy zderzak zdejmować, żeby zakładać sygnał? Ja mówię, dobra, to może załóżmy od jakiegoś Fiata, nie? Jakby, no ale z drugiej strony...
Nie, nie, jest oryginał, masz jeden tu, drugi jest tam z drugiej strony, jest oryginał.
Jest oryginał Ferrari.
Yy, zbiorniczek też jest, jest ok już.
Uff, całe szczęście.
No bo też jest pod zderzakiem na środku, mówię, kurde, to już nie,
Tak, no wie, wiem, no ja już znalazłem w Otwocku jeden zbiorniczek, ale rozmawiałem z chłopakiem, mówię, ty jestem w górach, mogę ci jutro albo pojutrze przy, jakby dać.
nie jest ok.
Te, te...
Nie, jest ok, nie będzie ciekł.
Dobra.
Bo tam była mała jedna ten. No, przetwornicę mi teraz przywieź, przywieźliście, to już mam.
Dobra.
Jeszcze brakuje mi paru kostek, nie? Jedną sobie, do, jedna już jest do kierunku, jeszcze została mi do pozycyjnych świateł, którą właśnie próbuję zrekonstruować.
Mhm. Dobra, tył już udało ci się poskładać cały.
Tył tak, tył jest poskładany, jeszcze nakładka progowa to została.
Mhm.
Tył jest poskładany, yy, tu jest wszystko ok.
Dobra. Eee...
Tu jeszcze muszę drzwi ustawić, bo były zdejmowane i nakładka progowa i też jest, no myślę, że damy radę, no.
No dobrze, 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 dobrze. Słuchaj, no to co, to yy...
Tu został tak naprawdę włożyć lampy, skręcić zderzak po bokach, osłona pod spód, bo chłopaki teraz wzięli, bo zapomnieliśmy o niej i wzięli do...
jest dziś, jest dziś środa.
Tak.
Fajnie byłoby, żeby, żeby...
Jutro na fajran.
Nie, bo wiesz, o co mi chodzi, żeby on był gotowy już, yy... bo musimy sprawdzić ten wyciek, żeby nie był tylko nieruchomością.
No wiem, no dlatego teraz go przepychamy już, żeby...
No właśnie, żeby nie, nie był tylko nieruchomością. Rozmawiałem z Maćkiem z Sawgolu z, z, z drugiej strony. Maciek, widziałem, miał tam nowe cztery osiem osiem i coś jakby na podnośnikach. Poprosiłem go, że jak tylko skończycie, żeby dać mu na chwilę ten samochód, żeby zobaczył przynajmniej, gdzie są wycieki, wiesz, uzupełniać płyny i tak dalej, i tak dalej, żeby bezpiecznie można było go, wiesz, odpalić, przejechać. Zaraz zrobimy pełen serwis, ale Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem, wiem. No ale przed tym przejazdem, jak tak wyciekało, by należało sprawdzić jeszcze olej, tak? Żeby chociaż coś tam, gdzie to leci, no bo to leci niesamowicie.
No właśnie.
Kapie, kapie, tak, kapie samo z siebie, bez odpalania nawet.
Okej, okej.
Tu jeszcze mamy taką, wiesz, to też muszę jeszcze, tak naprawdę tak.
No dobra, czyli go, czyli jego musimy przewieźć do Maćka. Na, na tym, dobra.
No, tu wiesz, bo te, na przykład te, te przetwornice, co przywiozłeś, to ma takie, takie mocowania, to jeszcze muszę poprzerabiać, troszeczkę porobić, bo to całkowicie jest osobno. Yy, nie w lampie, tak jak wiesz, starszy model.
Dobra, dasz radę go wobec tego na jutro skończyć, żebym go spróbował.
No, będę robił co będę, wszystko co mogę, no.
Co w twojej mocy.
Dokładnie.
Ale emblematy już, już przyszły.
Tak, emblematy przykręcone.
Herby przyszły. Herby, o których opowiadaliśmy wam w poprzednim odcinku, czyli rzecz, która kosztowała jakąś tam walizkę pieniędzy, ale i często jest zastępowana naklejkami. W naszym egzemplarzu akurat udało się trafić sztukę, która jest z emblematami i te emblematy nie były uszkodzone, więc one zostały zachowane. Zresztą wszystkie emblematy zostały w, w oryginale, bo również ten z przodu, ten konik też zostaje w oryginale.
Tak, ten środkowy też.
Kurde, powiem ci, że...
No już jak wszystko w jednym kolorze jest, to cieszy, nie?
Nie, no w ogóle wiesz, w całości.
<laughs> W całości.
Dobra.
No jeszcze wiesz, tutaj zderzak, no ale to muszę poustawiać, muszę najpierw te lampy, dopiero, dopiero będę resztę sobie wiesz, działa.
Dobra, to działaj, to ci, to ci nie przeszkadzam. Wszystko masz, wszystkie rzeczy, to wszystko poprzychodziło.
Wszystko co tego na razie.
Robert, pokazywałeś, co przy, przywoziłeś, czy nie pokazywałeś? Nie, nie pokazywałeś, no trudno.
A nie, to już zamontowane jest, bo kierownica powietrza, yy, uszczelka do kierownicy, to już jest zamontowana nowa, tylko że to już wszystko no, nie widać niestety, pod chłodnicami.
Okej, wszystkie rzeczy, wszystkie, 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 wszystkie te rzeczy kupy, kupowaliśmy akurat z fabrycznie ze salonu i one były właściwie w ciągu tam tygodnia czy dwóch tygodni od razu na miejscu.
Tak, chłodnicę wszystko po... Uszczelka jeszcze do lampy.
Tak, no bo nie mówię, że nie ma uszczelki, znaczy tam była uszczelka, ale ona się rozchodziła w rękach.
No tak, nie, no bo jest ta, jest ta, zobacz, tak, tak, tak. No mam ją tutaj, zobacz, ona się rozpada cała.
Tak.
I to jeszcze przyszła uszczelka, ale to uszczelka przyszła do y, tej kierownicy powietrza, uszczelniało y, do chłodnicy. Wiesz, takie uszczelnienie.
Okej.
To nakleiliśmy nową, bo to był przyszło w zestawie.
Super, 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 super. E, I nadkole całe, tak?
I nadkole całe, tak, tak, tak.
A, tu jest to nadkole.
Tu jest nadkole, tak.
Na tym. Wiesz co, fajne jest, patrz, nówka sztuka. Ty, może oni wyprodukowali do nas na zamówienie, bo to jest dwudziestego czwartego kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego.
No może. Zamówienie poszło i zrealizowali, tak?
Może zamówienie poszło i trzeba było zrealizować, no. Mm, super. Fajne jest to, że nie były to strasznie ekstremalne ceny.
O, jest ta uszczelka, ta co przyszła kawałek, tyle zostało z niej tam. Mhm.
Dziękuję. Widzimy się jutro, tak?
No pewnie tak.
I ja go wtedy spróbuję odebrać, żeby go zawieźć do Maćka, żeby przejrzał ten, ten wyciek, żeby, żeby ożył.
Te wycieki.
Dziękuję. No dobra, to teraz tak. Kolejną rzeczą, którą em, do, związaną z Ferrari trzysta sześćdziesiąt i to, że jak robicie w ogóle swój projekt, i bez nas skaczę trochę po tematach, wiemy, ale z moim A D H D już jak ci stali widzowie to się przyzwyczaili, że skaczę po tematach i zawsze przerywam. Ale jak robicie jakiś projekt i często mówicie, że te projekty trwają całe lata, nie spodziewacie się, że one trwają, że trwają dłużej niż, niż w najgorszych waszych snach to się e, klarowało. Tak, bo tak trwają generalnie projekty i tyle, tyle trwa. Ważne jest to, taka podpowiedź, żebyście, jak macie, stawiali sobie jakiś termin. Czyli stawiali termin, że mamy, nie wiem, na przykład tak jak my postawiliśmy tą, no, tą noc muzeum. Wiadomo, że nie wszystko w tym może być wypracowane perfekcyjnie, idealnie, bo może tą wiązkę trzeba byłoby pociągnąć zupełnie nową, a nie spróbować naprawić i tak dalej. Ale z drugiej strony to nam pozwoli po prostu zrealizować projekt i pójść dalej czasami, a nie czekać, bo zawsze czekać będziemy mieli na coś. Zawsze będzie szansa, że będziemy musieli... To jest trochę jak z tym klaksonem, to jest, tro... który jednak udało się naprawić, e, czy ze zbiorniczkiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc e, to taka podpowiedź dla was, żebyście, żebyście robili. Swoją drogą, zobaczcie, co ożywiłem. Czyli naszego Mercedesa Boxera, którym przyjechałem dzisiaj i powiem wam, że nie jeździłem nim naprawdę dawno, naprawdę cały czas ten wóz jeździ świetnie. Chcecie go na Nocy Muzeów, to dajcie znać, to, to poproszę, żeby też się pojawił, mimo tego, że ma cały czas ślady bicia. A, swoją drogą, wiele osób pytało, dlaczego on jest Boxer. Faktycznie ten samochód robiliśmy wiele, wiele lat temu już. Ten czas bardzo szybko leci. Więc Boxer chodziło o to, że zróbmy w ten sposób. Pod spodem wrzucę wam ten link do AutoDN A tego samochodu, żebyście zobaczyli jego, jego historię. I wtedy absolutnie zrozumiecie, że to samochód, który dostawał z każdej możliwej strony, ale cał, ciągle powstawał, odbudował się na nowo, jak Rocky Balboa, który dostawał po pysku prawa, lewa, prawa, lewa, już prawie był knockout i wstawał znowu i znowu zwyciężał. Dokładnie o to chodziło w Mercedesie Boxerze. Historia w AutoDN A jest naprawdę bardzo duża, link wam wrzucę, wrzucę pod spodem, jeżeli chcecie, to, to zobaczcie. Korzystajcie swoją drogą z AutoDN A, kiedy myślicie o zakupie samochodu, bo koszt zakupu nie jest wielki, szczególnie że mamy zniżkę z linku, który znajduje się pod spodem, a możecie zaoszczędzić sobie naprawdę wiele, wiele działania. Ja wtedy nie użyłem i tak się pojawił Boxer, no ale nie żałuję kompletnie, ale ważne jest to, żeby kupować ze, ze świadomością swoje samochody.
Co chcę Wam jeszcze powiedzieć? Powiedzieć przede wszystkim o kołach, które a propos tej szybkości projektów i realizacji jest to, że na przykład udało się Przemka namówić, żeby troszkę je w szybszym tempie niż tych siedem dni zrealizował, tylko w czasie pięciu dni zrealizował koła. Koła za chwilę zobaczycie, bo za chwilę Robert, który trzyma tą kamerę, po nie pojedzie. Wzbudzały sporo kontrowersji, zaraz zobaczymy, jak wyjdzie. Ale Ferrari trzysta sześćdziesiąt to nie jedyny samochód, bo również Przemek w Nowym Dworze Gdańskim przygotował Vipera do tego, żeby, pojech- żeby już go zabrać do muzeum, więc zobaczcie przedsmak tego, co będziecie mogli zobaczyć na żywo.
Dzień dobry, witam Was na kanale Patryka. Pamiętacie małego kociaka Ryśka, którego ktoś wyrzucił? Zobaczcie, jak już pięknie urósł, nie Rychu? Rychu oczywiście mieszka w domu. Tak się wydarzyło. Leci Rychu, ale nie o dzisiaj, nie o tym ma być program. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać, na jakim etapie znajduje się już Viper. Viper ma już zamontowaną ramę, ale jeszcze nie do końca pospawaną. Dlaczego? Bo jeszcze są jakieś mo- może, może drobne poprawki, ale już jest na tyle zamontowana, żeby spokojnie ten samochód w sposób bezpieczny mógł być transportowany. A jeżeli będzie transportowany, no to będzie w Otrębusach. Będzie w Otrębusach razem ze mną, będzie Szymon od Viperów. Będziemy Wam mogli dokładnie to wszystko pokazać i opowiedzieć. Dla tych osób, które... Telefon, także spokojnie. Zaraz przestanie dzwonić. Dla tych osób, które niestety nie mogą być w Otrębusach, to pokrótce może szybko powiem, co się w tym momencie, jak gdyby, na jakim etapie jest ten samochód. Etap, etap polega na tym, że montowane już jest przednie zawieszenie. Jest czyszczone. To zawieszenie również jest zmodyfikowane. To nie jest standardowe zawieszenie, więc amortyzatory są inne, tuleje są inne i tak dalej, i tak dalej. Także trwają jeszcze jak gdyby negocjacje a propos układu hamulcowego, dlatego widzicie same piasty. Piasty są jeszcze używane. Jak po prostu to chodzi o to teraz, żeby ten samochód za, zawieźć do Otrębusów, żeby on tam nam nie sprawiał problemów. Także układ kierowniczy jest już po weryfikacji, jest sprawny, działający. Mamy jeszcze problem z jednym amortyzatorem. Dzisiaj odebrałem amortyzator, ten jest akurat sprawny, także widzicie, firma Koni to produkowała, więc, więc one są takie, jakie są i na pewno na inne je nie będziemy wymieniali, bo to też jest niestandardowe. Także jeszcze tam uchwyt amortyzatora nam został i wstępnie jak gdyby blacharka jest prawie skończona, czyli ta rama jest zamocowana w sposób bezpieczny do transportu go do Otrębusów. Natomiast tutaj nastąpiły prace już z włóknem szklanym, także że ta, ten element, który trzyma chłodnicę, również jest zrobiony z laminatu. Pełni naprawialny, tak jak płyta Ta od trzysta sześćdziesiąt Patrykowego Ferrari. Także tutaj dotąd te prace dotarły i jest zamontowana tabelka. Dotąd mogę Wam opowiedzieć o tym samochodzie, bo dotąd już nic nie będziemy zmieniać. Ale forma zewnętrznego kształtu niestety, albo stety, bardzo mi się to podoba, zostanie przez Patryka zmieniona. Wiem, jak będzie to wyglądało, ale nie chcę o tym mówić, bo to będzie też dla Was niespodzianka. Także pokrótce widzimy się w sobotę i wszystkim życzę, żebyśmy się po prostu widzieli tam, bo mimo tego, że ponoć ma padać deszcz, ale myślę, że sobie poradzimy, atmosfera będzie dopisywała. Także zapraszam Was serdecznie jeszcze raz i do miłego zobaczenia w Otrębusach.
Kółka mamy gotowe. Kolor będzie pasował według mnie jak niczym petarda. Yy, pozmienialiśmy trochę auto. Nie będzie to srebro klasyczne, ale kolor odzwierciedla i samochód, cały charakter Patryka i naszą znajomość. Yy, bo zawsze chcemy zrobić coś innego, coś ciekawszego, a przede wszystkim coś, co będzie przykuwało wzrok i oczy do auta.
Czy to jest czarny chrom, tak?
Czarny chrom, wyciągam jeszcze jeden, tutaj mamy przód. O, tak to się prezentuje. Koła tylne jeszcze się wyważamy, szykujemy, pakujemy to do, porszacz-, do Porszaczka
Jutro będzie montowane, więc zobaczycie to na Nocy Muzeów.
i jutro będą montować.
Ferkę na kołach.